Najprawdopodobniej każdy z Was był lub będzie lub planuje być w takim niewielkim paśmie, grupie górskiej zwanej Pieninami. Wszyscy słyszeliśmy o Tatrach, wszyscy słyszeliśmy o Pieninach. Są to jedne z najbardziej oklepanych tematycznie gór w Polsce. Góry, gdzie jeżdżą wycieczki szkolne, gdzie w maju, w czerwcu, w lipcu czeka się w kilkugodzinnych kolejkach, żeby dostać się na, na najpopularniejsze szczyty. Chciałbym Wam zaproponować wycieczkę w Pieniny takie, jakie ja znam. Mieszkałem w Pieninach przez jedenaście lat. Mój ojciec pracował w Parku Narodowym, więc zdążyłem te Pieniny poznać dosyć dokładnie i chciałbym Wam zaproponować kilka opcji, które mogą Wam rzucić nieco inne światło na te góry. Po pierwsze, pora roku. Wszyscy jeździmy w wakacje, wszyscy jeździmy późną wiosną. To jest chyba najgorszy moment, żeby jechać w Pieniny. Góry są nudne, góry są jednokolorowe, w górach nie ma morza chmur, w górach są tłumy ludzi, ciężko o kwaterę, ceny są wysokie, wszędzie są kolejki. Jeżeli pojedziemy na przykład na początku października, pod koniec września lub pojedziemy pod koniec kwietnia, na początku maja, załapiemy się na fantastyczne kolory, albo załapiemy się na fantastyczną świeżą zieleń, albo na wspaniałe kolorowe lasy. Kolejna kwestia, czy Pieniny to tylko Trzy Korony i Sokolica? Nie. Pieniny to Pieniny właściwe, właśnie te z trzema koronami, Sokolicą, yy, z przełomem Dunajca, ale Pieniny to także Pieniny Spiskie, Pieniny, które kiedyś należały do Królestwa Węgier jeszcze sto lat temu. Pieniny z Niedzicą, Pieniny bardzo mało uczęszczane, Pieniny, gdzie aktywnie cały czas funkcjonuje pasterstwo. To też małe Pieniny, to Pieniny, które nie są aż tak skaliste, które są nieco gładsze, to Pieniny z pięknymi wąwozami, z wąwozem Homole, z Doliną Białej Wody. To Pieniny, gdzie mieszkali też Rusini szlachtowscy, gdzie można powiedzieć najdalej na terenie Polski sięgał zasięg poniekąd, można powiedzieć, tej kultury ruskiej, zahaczającej jak gdyby poniekąd związanej dość mocno z kulturą łemkowską. Pieniny to też ludzie, to jest cały czas żywy folklor, który na przykład jadąc na święta Wielkiej Nocy, uczestnicząc w procesjach bożocielnych czy wielkanocnych, możemy go zobaczyć, jak on cały czas żyje i funkcjonuje w tych miejscowościach. W Pieniny należy chodzić rano, w Pieniny należy wstawać czasami o trzeciej, czwartej nad ranem, wychodzić w góry, zwłaszcza jesienią, i podziwiać fantastyczne panoramy, tak jak tutaj widać na zdjęciach, panoramy pełne chmur, panoramy pełne kolorów. Pieniny to skrzyżowanie wielu kultur, to elementy, wpływy kultury ruskiej, cały czas żywej, na przykład po południowej, tej słowackiej stronie Pienin, gdzie praktycznie już nikt nie jeździ. Pieniny to fantastyczne uzdrowiska, fantastyczna dziewiętnastowieczna architektura, jaką możemy zobaczyć na przykład w Szczawnicy, poniekąd jeszcze w Krościenku. To wody mineralne.
E, Pieniny to e, też fantastyczne kościoły drewniane. Tutaj dwa przychodzą mi na myśl, pojawią się na tej prezentacji. Kościół gotycki w Dębnie Podhalańskim, na granicy w zasadzie Pienin, wszystkim znany, ale też polecam przede wszystkim zobaczyć kościół gotycki w Grywałdzie. Fantastyczny kościół z bardzo prymitywną e, polichromią wewnątrz. Kościół, e, można, no, ja uważam, że nawet ciekawszy od tego e, w Dębnie, może dlatego, że jeszcze cały czas nieodkryty. Pieniny to też zamki, zamek w Niedzicy i zamek w Czorsztynie stojące naprzeciwko siebie. E, Pieniny to też jezioro Czorsztyńskie, chociaż tutaj akurat zdania są podzielone. Ja sam uważam, że Pieniny, które można zobaczyć na zdjęciach sprzed trzydziestu czterystu lat bez tego zalewu, były ciekawsze. Pieniny to też oscypki, czyli to, co bardzo lubimy w górach. I w Pieninach w kilku miejscach można zjeść te najprawdziwsze oscypki, te certyfikowane oscypki, te, też te oscypki, które są produkowane zgodnie z zasadami. Na przykład warto pojechać do bacówki na hali Majerz, gdzie takie właśnie oscypki, prawdziwą żentycę można wypić. Myślę, że Pieniny są bardzo ciekawą alternatywą, jeżeli odważymy się poszukać czegoś więcej i weźmiemy sobie urlop na przykład właśnie w październiku czy we wrześniu, albo wczesną wiosną, kiedy unikniemy tych tłumów i będziemy mogli zobaczyć te Pieniny od zupełnie innej strony. Warto wyjść oprócz Trzech Koron i Sokolicy na Wysoką, bardzo ładna panoramiczna, bardzo ładny panoramiczny szczyt, notabene najwyższy szczyt Pienin. Nie le-, to nie są wcale Trzy Korony, tylko właśnie leżąca wbrew pozorom w małych Pieninach Wysoka. E, warto też przejść się w te Pieniny Spiskie, chociaż raz przejść tym grzbietem góry Żar. Może nie tyle dla widoków, co dla tego krajobrazu kulturowego, dla tych owiec, które tam się jeszcze cały czas w tych dolinach spiskich pasą, żeby zobaczyć też architekturę tych wsi, która jest tak zupełnie różna od e, architektury wsi podhalańskich. No i jeszcze zdecydowanie warto przejść się spacerem po Starej Szczawnicy, która ostatnimi laty odzyskuje swój dawny blask i z takiego dość ponurego, e, socrealistycznego uzdrowiska staje się powoli e, prawdziwą perełką. Także odwiedzajmy te Pieniny, nie bójmy się tego, że jest to miejsce bardzo popularne, tylko musimy też postarać się odwiedzić je w takim momencie, e, kiedy nie wszyscy będą chcieli to zrobić.